Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Nie trudno zauważyć, że temat opinii, który łączy się poniekąd z trwającą debatą przecież dotyczącą planu inwestycyjnego, wywołał ogromne zainteresowanie i wiele poprawek właśnie na tej tematyce się koncentruje. Z jednej strony jest to dobre, że próbujemy patrzeć na inwestycje w sposób horyzontalny, z drugiej jednak chcę podkreślić, że nie powinniśmy mylić pierwotnej roli polityki spójności a potrzebami reform strukturalnych w państwach członkowskich. Polityka spójności miała i ma na celu zmniejszenie dysproporcji w poziomie i tempie rozwoju poszczególnych regionów Unii Europejskiej. I mimo że może mieć pozytywną rolę w niwelowaniu dysproporcji gospodarczych, to nie jest przecież instrumentem stabilizacji makroekonomicznej. Nie zastąpi dobrze przeprowadzonych reform na szczeblu krajowym. Nie powinna być też zastępstwem za nieprawidłowo wypełnione kompetencje krajowe w celu utrzymania odpowiedniej stabilności makroekonomicznej. Będę popierać wszystkie poprawki złożone przez koleżanki i kolegów, które zmierzają w tym właśnie kierunku. Jeśli chodzi tu konkretnie o ustęp piąty, ja nie składałem poprawki do tego ustępu. Widzę, że było ich wiele, zatem tylko komentarz z mojej strony. Popieram konstruktywne podejście do wyłączenia z wyliczeń deficytu krajowego współfinansowania E F I S. Złożyłem również poprawki dotyczące lepszego finansowania dla małych i średnich przedsiębiorstw, wspierania partnerstw publiczno-prywatnych, zatem docelowo wszystkie poprawki koleżanek i kolegów w tym zakresie oczywiście poprę. Ważne jest, abyśmy przy wyborze projektów w ramach planu inwestycyjnego nie dopuszczali do zwykłego przetasowania środków z jednego instrumentu na drugi, ale wykorzystali ten plan jako dodatkowy instrument, który może pozytywnie wpłynąć na pobudzenie partnerstw publiczno-prywatnych i inwestycji innowacyjnych potrzebnych gospodarce europejskiej. Nie powinniśmy dopuścić do dzielenia krajów Unii Europejskiej na kraje strefy euro i poza strefą euro. Popieram również poprawki mówiące o umocnieniu potencjału administracyjnego i lepszego ustawodawstwa, wzmocnienia jednolitego rynku, ale niestety nie mogę poprzeć zachęt do głębszej integracji w ramach Unii Bankowej. Ale wydaje mi się, że wbrew temu, co mówił sprawozdawca, kolega sprawozdawca, Jest szansa na osiągnięcie dobrego i spójnego ostatecznego tekstu opinii i wierzę, że jutro do tego dojdzie. Dziękuję za uwagę.